No to dzisiaj świeczki, wydech, w sensie buzerki, wyciszenie, ale jadę. Mondeło I mój traktor taki zmazany. Masakra, trzeba go umyć. Patrz, patrz. Ja pierdziele. O, boże, stoi, bo tam robią. Chyba jakieś garaże budują. Zaraz jak zbudują garaż, to będą musiał tam jeden nie wykupić, ale to będą na wynajem androidek, zaraz się połączymy bluetooth musimy dzisiaj tak znajomym, bo weszli na odbloki a mi tam zostało, no to trzeba im dorzucić, jednemu zabrakło testosteronu, tury. to też już ja nie biorę, mi zostało, to po prostu im to dorzucę i kupię sobie za to tłumik jedziemy go myć widzicie i do czego to dochodzi żeby człowiek musiał oddawać znajomym swoje zapasy żeby kupić części do samochodu to są jaja normalnie, ale z tego co wiem, jest więcej takich ludzi. Internet mi trzeba zapłacić, bo ja jestem umówiony tutaj z dostawcą, że płacę co pół roku, za pół roku z góry. No ale to teraz mam w sumie do grudnia, więc mamy czas do czerwca. Czyż jest dopiero po 20, rachunki tak samo po 20, tam jakaś rata po 20, więc chyba zdążę. <laughs> ale teraz. Odebrać te dwa buzerki, zawieźć do spawania, to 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 wszystko to porobić I będzie trzeba troszeczkę przebiedować Ja się nie żalę, ja to mam w dupie Ja to mam w dupie, ważne, że będę miał znowu porobione auteczko, albo znowu utopię hajs Bo to jest niewykluczone nie Aczkolwiek nie zapowiada się, żeby coś tam było nie tak Bo posprawdzali W ostateczności sprzedamy Mondeo Chociaż tego bym nie chciał robić, raz, że jeździ tu moja kobita a dwa, że to jest naprawdę wdzięczne auto, no i całkowicie porobione. No. Jedziemy MD Carbon, bielsko biała odbieramy buzery. Eee, muszę go umyć, muszę umyć tego Mondeo, nie mogę na niego patrzeć. Tak dbałem, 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 a on taki brudny. A potem zawieziemy Chryslerka, czy tam Cegłę, Krystynę, różnie się na niego mówi. I świecę sobie od razu dzisiaj zmienię. Będę musiał porozmawiać z tą moją drugą połówką. Wszędzie, syf, kurz, co to kurwa ma być? Prosiłem. Czyść, dbaj. Chusteczki czekają. Masakra. Dobrze, oj, kurcze Stanę sobie gdzieś tutaj z boku. Muszę zjeść śniadanie. Tak wygląda ostatnio u mnie śniadanie. I to już nie, ostatnio jadam dobrze. Tylko dzisiaj, tak wszystko w locie. Bo się dowiedziałem, że mamy te moje tuniki. Ale chcę już to mieć zrobione, więc dzisiaj już to będzie zrobione i pozostanie nam czekać tak naprawdę już tylko na te kolektory, na ten całą resztę. No z miesiąc poczekam. No, ale to nic, bo będę miał czas odłożyć sobie jakieś pieniążki, teraz nie będę też nic wydawał. Gdzie ja sobie tu stanę? Czekajcie, a ah, tu jest parking hmm. Nie stanę tu nigdzie. Chuj, jedziemy No chodź tu! Suka blać. No więc zjem sobie po drodze. Takie to bywa. Jest powietrza, takie dziwne, jakieś miękkie. a Albo ja się przyzwyczaiłem, że ten jest za sztywny z przodu. Ale świetnie się prowadzi. W tego Chryslera naprawdę się teraz świetnie prowadzi. No i jest jedyne, co takie wkurwiające to. Ja Wam powiem, Mondelo daje radę. Teraz, jak wyjeżdżałem z Mini. To na dwójce jeszcze pali. Może już ma kropony, nie? Maj zazielaka, co mówić? Nie wiem. Wspomnę za to powiem. No, za chwilkę dojedziemy. Jestem w samochodzie, więc się nie boję od kaszle, to akurat sucha bułka była. Słuchajcie, nie, nie wkurwiajcie się o to, że mam swoje zdanie. O to, że wypowiem się w jakimś... Temacie, bo to jest głupota. Wy możecie się wypowiedzieć w jakimś temacie, każdy może się wypowiedzieć w jakimś temacie, i ja mogę się wypowiedzieć. Czyli jeżeli ja uważam ten cały covid za bzdurę, no to tak uważam. Jak dla mnie, może ja nie sprecyzowałem wczoraj, on jest niebezpieczny, ale tylko dla osób starszych i dla osób z jakimiś chorobami, co już są chorowici. Co do, co do Włoch. Też nie mam tego jak zweryfikować, ale czytałem dużo na temat masowych szczepionek podanych we Włoszech zaraz przed tym, i stąd może ta ilość zgonów tak duża jest. Nie, nie weryfikowałem tego, więc nie wiem, no, ale tak by mi to wyglądało. Ja wyrażam swoje zdanie, tak, wy możecie wyrazić swoje zdanie i nie macie się co wkurwiać, naprawdę. Tak, dla mnie to jest po prostu jeden wielki kit coś dzieje się za naszymi plecami. Ja wiem, jak to zabrzmi, masoneria, iluminacji i tak dalej, ale ja nie, nie wchodzę tak głęboko. Ja uważam, że po prostu coś, coś się za naszymi plecami grubego ma dziać i do tego jest to y, wykorzystane. Nie wiem, zobaczcie, ile ustaw teraz przepchnęli w nocy pod przykrywką y, właśnie y, całego tego zamieszania. Ile tego próbuję przejść bokiem, kurde, bo ludzie... Naprawdę mają w głowie zasianą panikę. Chcecie, wierzcie, chcecie, dajcie się manipulować. Chcecie, bójcie się, panikujcie, bierzcie udział w tej całej propagandzie. Ja to mam po prostu w dupie. Mam swoje zdanie i nie mam zamiaru uczestniczyć w tej całej szopce. Nie będę się podporządkowywał temu wszystkiemu, co nam próbują wmówić, czy zakazują czegokolwiek wbrew konstytucji, bo to jest niezgodne z prawem. Mam wiadomości, jak to wygląda w Szwecji, informacje, czy w jakichś tam jeszcze innych krajach, gdzie kurde, problem też istnieje, bo nie mówię, że nie istnieje ten problem, ale jak dla mnie ten problem jest mniejszy, niż są o wiele groźniejsze choroby i inne rzeczy. No i powtarzam, jeszcze raz, dla tych, którzy nie zrozumieli i znowu będą próbowali się wymądrzyć, to jest moje zdanie, wy się możecie z nim nie zgadzać, ale ludzie, trochę kurwa kultury, trochę kultury, naprawdę bo są ludzie, którzy potrafią się wypowiedzieć, a są ludzie, którzy za chwilę już tylko ciśną, a na chuj, on się odrzewa w danym temacie. A no dlatego, że mam prawo się odezwać. Kurwa... O, przegapił zjazd, w danym temacie mam prawo się odezwać i tyle. I też mnie to męczy. Męczy mnie to, że tylu ludzi daje się zmanipulować. No. Już naprawdę ja się i tak nie wypowiadam na temat polityki, chociaż te przymusowe wybory, no to jest dla mnie tragedia. No. Nie podoba mi się też to, że moja mama jest zapisem, ale nie będę z nią przecież darukotów, o to. Znaczy święta idą, do mnie, idę po tłumiki. Dobra, mamy odebrane 25 cm. On ma tutaj dosłownie taką 3 cm część wygłuszenia, dzięki czemu nie zmienia nam to jako takiego brzmienia wydechu z tyłu, ale nie rezonuje nam po budzie tak. Naprawdę bardzo jestem zadowolony z tych buzelów. To nie jest tak, że że ja tutaj mam z nimi jakiś układ. Owszem, dostałem taniej, ale to dlatego, że biorę, biorę po prostu więcej tego. No ale taki, taki jeden, powiedzmy ten 25 centymetrowy, to koszt, żeby Was nie skłamać, 120 złotych. Czy to dużo? Końcówki około chyba 130. No i ja to po stówce, no nie będę ściemniał. No ale to i tak jest wszystko mały pieniądz, a Robi robotę, naprawdę, Znałem po co kupować Flowmaster'a, Magda Flow'a, jak można takie coś brać. Te sobie wziąłem na 60 i całkiem fajnie sobie dają radę. Zastanawiam się tylko, bo kolektory będą na 3 cale, ale to chyba nic się tam nie stanie, jak się w jednym miejscu po prostu zwęży, nie? Dobra, yy, muszę się tutaj ty podjechać tylko na stację, zapinam pasy i jedziemy chcesz popracować, żeby się człowiek nie nudził. Bo jeżeli pierdolca, to jest Piana fury. Dobra, mamy ogarnięte. Jestem już zapisany na garaż, tam prywatny tyłu, Żeby już sobie tam jakieś graty, podnośniki mam i chyba będzie miejsce do dłubania. Tu się zwolni miejsce dla jakiegoś z lokatorów. Mondeo będzie sobie stało w miejsce Chryslera, a Chryslerek pójdzie do garażu. Słuchajcie, taka informacja dla właścicieli Chryslerów. Tutaj też widzę, że ktoś już kombinował, bo upierdolono sufit, pod sufitka. Tu jest takie coś, co bardzo irytuje, posłuchajcie tego. Czyli tam się zużyła ta gąbka. I będziemy teraz robić numer taki. To jest do tych zapruszania, żeby nie zapruszało między drzwiami. Podkleimy tam gąbeczką, bo ta gąbeczka się tam po prostu wytarła i zobaczymy jaki to da efekt. Dobrze, próba generalna, słuchamy. Cichutko. a ja tu jestem, pomysłowy, dobra. Mir, nie, to nie był mój pomysł, tutaj Łukasza pomysł. Czy tak to mamy zrobione. Jest rezonator tam, rura 60, końcówka z rezonatorem i mamy schowaną końcówę. Zobaczymy jak to teraz będzie brzmiało. no Zrobiło nam się ciutkę bardziej basowo. Na pewno nie ciszej. Jedyne co kurwa przeszkadza w tym dźwięku to jest ten kolektor nieszczelny, więc on pełni dźwięku dostanie dopiero na nowych kolektorach, które ogólnie są szersze. Gdzie tam będzie to na przelocie, ale nie będzie tak rezonowało po budzie, jak do tej pory, gdzieś tam w. Okolicy. Nie, no jest fajnie. Jest fajnie. I nie rezonuje tak w środku. To jest piękne, bo fajnie mieć wydech głośny na zewnątrz, ale w środku niech on jednak. Kurde, no nie ryje tego beretu, nie? Ja zawieść ściągę Łukaszowi. Nie zmieniałem w końcu tych świec, bo to trzeba zrobić rano, on jest tak gorący że ja się tam niczym nie dostanę mimo, że dostęp do świec jest bardzo dobry, dostałem też informację, żeby 22 Nm przy dokręceniu świecy można sobie dać troszeczkę e, takiego smaru miedziowego i będzie wszystko lala co zrobię test na dwupasie jak on się załowuje przy stałej prędkości, okropnie mnie, no nie będę się powstrzymywał, wkurwiają ten, ten pierdzący kolektor tragedia bo no muszę się z tym jakoś, jakoś, no prze, przeboleć jakoś to jeszcze z miesiąc i myślę że powinno być no miesiąc do półtora ale będzie warto, naprawdę przecierpię to, ale będzie warto przynajmniej teraz już nie będzie jakichś większych inwestycji więc będzie czas żeby opłacić sobie rachunki dobra, sprawdzimy no, jest Kurde, kultura. Normalnie przy tym zakresie obrotów. Buczało w środku, teraz jest naprawdę naprawdę fajnie. Ale mi się go udało teraz ładnie uśliznąć na rondzie. Ha, ha! Ale poszedł! No tylko warunkiem jest wyłączenie kontroli trakcji. no. Mamy suchutko, więc sobie na chwilkę wyłączyłem. I udało się naprawdę ładnie, kurde. Zaraz go potem prostowało, nie da się całkowicie wyłączyć, ale no to nie jest auto do takiej zabawy. Aczkolwiek czasami można się pobawić. No. Wiem, że niektórym nie podoba się ostatnia wielotematyczność kanału, dlatego też nie zmuszam nikogo do oglądania. Ale po części zrozumcie, ja teraz yy, nie prowadzę personalnych ani nic, temu też uznałem połączę dwa kanały, żeby dało to jakiekolwiek przychody. Nie daje to mega przychodów. Ale na przykład powiem Wam, że za przychody z jednego miesiąca Byłem w stanie sobie kupić te kolektory Więc jest to dla mnie już coś eee, Troszeczkę zrozumienia no. nie, nie wszystkie tematy Wam podpasują Część woli motoryzację, część chce tylko treningi Treningów jest teraz ciutkę mniej Prawda? No ale będzie więcej Może odpalę jakiegoś teścia Delikatnie jeszcze więcej I coś potrenujemy, zobaczymy Póki co bawię się z furą na tą chwilę zostały mi tylko te świece do wymiany. No i będziemy czekać na kolektory. Aha, no w poniedziałek doklejamy te pasy, które są tak jednym bardzo na tak, jednym na nie. No ale to już jest moje, powiedzmy, widzi mi się i ja te pasy tak czy siak dam. No i tyle. Potem znowu będzie, powiedzmy, taki Przestój z grzebaniem w aucie, no bo będziemy czekali na przesyłkę ze Stanów, na zimny termostat, na kolektor, kurda na kolektory, i, i dopiero wtedy ruszymy z czymś więcej. Mercedes w Warszawie jeszcze siedzi, no jest mniej teraz. Powiedzmy, więcej zajmują się tam mechanicy, mają dużo swojej pracy, a mi to też tak robią po godzinach. Więc ja nie wymagam nikogo, żeby się śpieszyli, czekam sobie cierpliwie. No ale może, jak pojawi się Mercedes, wtedy też będziemy stroić Chryslera u kuby. No bo po zmianie kolektorów i tak dalej, wiadomo, że będzie trzeba go wystroić. Szkoda, że nie mamy go teraz, jak sprawdzić, ile ma teraz mocy, ile dało nam, dało nam zrobienie wydechu i wystrojenie, no ale będziemy liczyli, powiedzmy, tą serię. I do serii ile nam dojdzie. Wiadomo, że teraz na pierdzącym kolektorze uciekam z 15 koni albo z 20. E, niestety, takie to jest, aczkolwiek i tak dobrze się zbiera. Nie ukrywam, że robi na mnie to auto wrażenie. Może przez to, że to już tak klei, nie mam tego wrażenia właśnie ślizgania tyłu. No i dobrze. No tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że e, taka wielotematyczność na dłuższą chwilę jednak się przyjmie, bo. No, musicie, tak jak mówię, uświadomić sobie, że jest to jedno z moich źródeł zarobku. Nagrywam dla Was filmy, przynajmniej staram się nagrywać codziennie, obrabiasz te filmy. Jest to też jakaś moja praca, mój wkład dla Was, a dla osób wspierających kanał. Tak jak już mówiłem, jest mail. Macie jakiekolwiek pytania, piszcie na maila. Zawsze osobie y, wspierającej odpowiem, czy to o temacie dopingu, czy czegokolwiek. Oczywiście dalej utrzymuję to, że nie robię prowadzeń, jeżeli chodzi o doping. Na razie.